Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. No i już jest. Dzisiaj, czyli trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, po raz pierwszy do Euro Truck Simulator dwa zawitała elektryczna ciężarówka, a jest to Renault Trucks E-Tech T. Jest to w ogóle pierwsza elektryczna ciężarówka w dziejach S C S Software i jest ona już dostępna w grze, jednak miejcie na uwadze fakt, że z pewnymi ograniczeniami. Otóż ta ciężarówka nie jest dostępna do własnego zakupu. Normalnie w grze nie zakupimy jej do własnego garażu i nie możemy z nią tak wolno pojeździć. Jest ona na ten moment dostępna tylko w szybkich zleceniach i generuje się przy zleceniach na taki krótszy dystans. W najnowszym poście jest podany tutaj dokładny limit, że są to zlecenia maksymalnie tam do trzystu kilometrów, jednak sam w grze już widziałem tam trasy z odległością na coś ponad trzysta kilometrów się pojawiło, trzysta pięćdziesiąt, coś takiego. Niemniej i tak chodzi o taki podobny zakres, dłuższe zlecenia raczej nie powinny się generować, także nie pojeździmy z tą ciężarówką normalnie w grze oczywiście na trasy typu siedemset, tysiąc, może dwa tysiące kilometrów. No nie jest to nic dziwnego, ona też ma swój, y, ograniczony zasięg. W razie i tak braku bateryjki mamy pewną opcję ratunkową, jednak z faktu, że gra nie ma przystosowanej infrastruktury do takiej rozgrywki, to S C Software poszło na taki kompromis, o czym za chwilę też powiem. Jednak zanim jeszcze przejdę do głównej treści najnowszego postu, to taka informacja, że ona jest dostępna, pewnie mogliście zauważyć małą aktualizację do E T S a, jednak pamiętajcie również, że ta ciężarówka, jak teraz wszystkie nowe ciężarówki, występują jako darmowe dodatki, ale one mają własne strony, są zaznaczone jako D L C, także upewnijcie się, że te dodatki są uruchomione, bo może być tak, że zupdate'ujecie grę, ale sam dodatek nie został uruchomiony i możliwe, że nie widzicie jej przez to w grze. Także w opisie podlinkowałem link do strony tej ciężarówki, tam możecie ją dodać do biblioteki bądź pobrać, ewentualnie przejść do właściwości na Steamie, tam w zakładkę z dodatkami i upewnić się, że ta ciężarówka jest zaznaczona, jest uruchomiona, w grze też jest lista z dodatkami, więc upewnijcie się po prostu, że ten dodatek jest włączony i jak jest, to powinniście już potem normalnie na swoim profilu znaleźć ją w katalogu ciężarówek, no i też powinna się pojawiać w szybkich zleceniach, a jeśli dodatek jest uruchomiony, jest też ta ciężarówka w katalogu ciężarówek, ale nie pojawiają się zlecenia, to przewincie sobie trochę czasu w grze do przodu. Ja osobiście przewinąłem o dobę do przodu i pojawiły mi się zlecenia. Możecie użyć komendy, uż-, możecie zrobić pauzę, bądź też teleportować się, byle trochę czasu minęło w grze i zlecenia z tą ciężarówką powinny się pojawiać. W razie W szykuję gameplay, w którym wszystko pokażę w praktyce, więc tam też te informacje na pewno powtórzę. A przechodząc do najnowszego postu, Renault Trucks E-Tech T ma zwykłą kabinę Renault Range T z zupełnie nowym wnętrzem i podwoziem cztery na dwa.
Układ napędowy składa się z trzech silników elektrycznych zamontowanych obok skrzyni biegów po środku podwozia, zapewniających łącznie moc czterystu dziewięćdziesięciu kilowatów. Pojazd jest wyposażony w nowy, w pełni cyfrowy komputer pokładowy, który zawiera dwa ekrany. Dodatkowo w słupkach A zintegrowano czujnik martwego pola. W przypadku opcji z kierownicą po prawej stronie dostępny jest również inny układ wnętrza. E-Tech T wykorzystuje również hamowanie regeneracyjne, które pozwala na częściowe doładowanie za pomocą hamulca silnikowego lub głównego aż do osiemdziesięciu procent energii zainwestowanej w przyspieszenie. W dalszej części postu można się dowiedzieć, że jest to początek tej całej fazy eksperymentalnej z wprowadzaniem tej elektryfikacji w grze. Jest to dopiero początek, pój-, idą tutaj na pewne ugody. Jak wiemy, też pracują nad kolejnymi modelami, między innymi no, w trakcie pracy jest chociażby elektryczny D A F, elektryczna Scania, czy też elektryczne Volvo V N R do A T S A. Jak pewnie pamiętacie, w dwa tysiące osiemnastym roku coś tam też mówiło się chociażby o Tesli Semi, może z nią też będą coś tutaj kombinować, ale co do tego to jeszcze nie wiemy. Film o elektrykach znajdziecie u mnie na kanale, jednak fakt jest taki, że teraz poszli na duże kompromisy. Ciężarówka ogranicza się tylko do szybkich zleceń, choć są już mody, które pozwalają zakupić tą ciężarówkę i zapewne pojawią się jeszcze inne modyfikacje, które może ulepszą korzystanie z niej. No wiadomo, nie takie cuda już robili moderzy. Niemniej na ten moment oficjalnie w grze jest ona ograniczona do krótkich zleceń w szybkich zleceniach i pewnie tak może być z kolejnymi ciężarówkami, a pewnie w trakcie rozwoju E T S a bądź A T S a będą gdzieś tam pro-, wprowadzane też te ładowarki i pewnie za jakiś czas ta elektryfikacja będzie lepiej wyglądać w tej grze. Jednak w każdym razie, jak widać, kampania promocyjna Renault idzie bardzo dobrze i bardzo ciekawie. I skoro mamy no, nową ciężarówkę w grze, to teraz pytanie, kiedy te kolejne, na które czekamy znacznie dłużej, bo jeśli chodzi o te wszystkie informacje, jakie chciałem wam przekazać, to tyle. Jak też wspominałem, szykuję dla was gameplay, który może pojawić się jutro bądź pojutrze lub po prostu w weekend. Także jeśli tego nie robicie, to zachęcam do subskrybowania, bo jeśli pojawi się takowy film, to dostaniecie wtedy powiadomienie. Natomiast jeśli chodzi o ten cały materiał, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera, Discorda, na mój drugi kanał. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.